szesnastego i siedemnastego stycznia w Radomiu Bank Zachodni W B K zorganizował pilotaż warsztatów fotograficznych B Z W B K Press Foto dwa tysiące jedenaście Junior. Zajęcia adresowane do gimnazjalistów i licealistów z pasją zajmujących się robieniem zdjęć odbywały się w Ośrodku Kultury i Sztuki Resursa Obywatelska. Warsztaty poprowadził Waldemar Kompała, szef działu fotograficznego Dziennika Rzeczpospolita, członek jury konkursu B Z W B K Press Foto.
Powinniście szukać takiego, takiej swojej drogi, tak? Swojego takiego indywidualizmu. Fotografia wymaga no, poświęcenia pewnego czasu, zrozumienia i rozniecenia takiego zainteresowania, aby poszukiwać własnych, własnych dróg fotograficznych. Więc ja przez dwie godziny nie jestem w stanie nikogo nauczyć fotografowania, natomiast mogę pootwierać jakby pewne drogi, sposoby nowego spojrzenia na ten świat, który ich otacza.
W trakcie zajęć teoretycznych prowadzonych pierwszego dnia warsztatów adepci fotoreportażu poznali techniczne aspekty realizacji zdjęć, między innymi zasady kompozycji.
W momencie, kiedy zaczynamy się oddalać od tej wieży, bardziej koncentrujemy się na osobie, którą fotografujemy, a nie na tym, co jest w tle. To tło, jak sama nazwa wskazuje, ma być tylko tłem. Pamiętajcie, że wszystkie elementy, które są, to wy je musicie albo zagospodarować, albo je ominąć. Wyrażacie siebie. Pokazujecie świat taki, jaki wy widzicie.
Redaktor Waldemar Kompała mówił również, jak w praktyce wybierać temat zdjęcia.
Na każdej ulicy jest historia tego miasta tworzona dzień w dzień mozolnie na nowo. Ten dozorca, który gdzieś tam zamiata, ktoś, kto odśnieża, jest teraz zima, więc trochę śniegu spadło. Ktoś, kto, kto próbuje zaparkować, ktoś, kto jedzie bez czapki na rowerze o tak, w taką porę, w takiej porze. To są wszystko elementy, które budują wizerunek tego miasta. Bo miejsce, w którym żyjecie, to jest nie tylko architektura krajobrazu, ale to jest też zachowanie się ludzi.
Po pierwszym dniu warsztatów młodzi fotografowie mieli za zadanie ruszyć w teren.
Uczestnicy zajęć wykonywali zdjęcia mieszczące się w takich kategoriach jak Moje miasto Radom, przyroda, sztuka, portret, cywilizacja i wydarzenia.
Dzięki, dzięki również.
Zajęcia cieszyły się dużym zainteresowaniem młodzieży. Podczas drugiego dnia warsztatów wspólnie omawiano wykonane zdjęcia.
Tutaj przede wszystkim no, nie mamy, nie mamy wpływu na obiekt, który fotografujemy. Ten świerszczyk znajduje się tutaj u góry. To mam takie wrażenie, że on jakby osiągnął swój cel. Tak? On już się znalazł na górze.
Mhm.
Już wszedł tam, gdzie miał wejść. My zawsze, nawet oglądając zwierzęta, nawet te najmniejsze, to wszędzie to odnosimy do siebie, do człowieka.
Wybrane przez Waldemara Kąpałę zdjęcia zostaną wystawione w lutym na terenie Galerii Słonecznej w Radomiu, w okresie trwania wystawy pokonkursowej B Z W B K Press Foto dwa tysiące jedenaście, czyli w dniach od trzeciego do dziewiętnastego lutego bieżącego roku.
W przyszłości być może niektóre z osób, które uczestniczą w tych warsztatach, będą uczestniczyły też w konkursie B Z W B K Press Foto. Także to jest bardzo dobra inwestycja w młodych ludzi. A wyobraźcie sobie, że teraz jak będziecie robić te zdjęcia, że robicie na okładkę National Geographic. I to nie jest powiedziane, że, że takiego zdjęcia nie zrobicie. Co innego jest oczywiście, czy ono się ukaże, czy nie. Tym się w ogóle nie zajmujcie.
Najlepsze fotografie młodych reporterów zaprezentowane będą także na początku marca podczas uroczystej gali wręczenia nagród B Z W B K Press Foto dwa tysiące dwanaście.